Hejka, witajcie po dość dłuższej przerwie. Przepraszam za to, ale teraz jest koniec roku szkolnego i mam naprawdę dużo nauki i zero praktycznie czasu wolnego dla siebie. Niedawno był weekend majowy, no to tam dokończyłam zamówienia. I to jest taki mały update, co u mnie słychać i tak dalej. A więc tak, ogólnie wszystko jest dobrze. Dokończyłam, jak już wspomniałam, parę zamówień. Teraz robię jednego customa, bo kupiłam w Rossmannie ogiera luzytańskiego i postanowiłam go przemalować. I dzisiaj na Monocerus pani Marta wprowadza nowe modele kolekta z tego roku. Mianowicie są to 4 nowości. Klacz Gypsy, ogier Tinker i klacz Rocky Mountain Horse i peruwiańskie Paso. I ja zamawiam je, jak tylko wejdę na sklep. Manglarga Marchador, Baszkir Curly i to chyba jeszcze jeden był. Będą w drugiej połowie roku, tak jak to kolekcja zawsze rozdziela. Tak. Ogólnie pewnie pamiętacie, że dodawałam filmik z rzeczami na sprzedaż. No cóż, zostało parę rzeczy. Mianowicie tam derka została różowa, zostało parę modeli, w tym jeden koński, a mianowicie to jest Drastic z kolekty tego Luzytana. Ogólnie dam w następnym filmiku linki, bo teraz nie jestem w stanie dać do opisu, ponieważ na telefonie będę wstawiać do oferty na OLX, bo jeszcze jest tam parę rzeczy. Cóż, tak czy siak, może ja Wam teraz pokażę customa, którego aktualnie robię. Tak, dzisiaj zaczęłam go robić. Jest <laughs> wycieniowany tylko z jednej strony póki co. Jest to pierwsza warstwa. Będzie jeszcze jedna lub dwie, zależy jak mi się te jabłka tutaj rozłożą wszystkie. No. Tak czy siak potrzebowałam właśnie zrobić jabłkowitość tą metodą, bo jeśli chodzi o customowanie, przemalowywanie, to ja biorę różną kwotę w zamian za przemalowanie modelu na maść jabłkowitą. Jeszcze zależy właśnie jaką metodą. Potem nagram oddzielny filmik, bo właśnie wymyśliłam, że mogłabym nagrać taki materiał z podanymi cenami za przemalowanie oraz zdjęciami z przykładami, ale pierw muszę wykonać parę takich customów niestety, a to troszeczkę zajmie. No. I co bym jeszcze mogła powiedzieć? No, w sumie nie wiem.
Nagram filmik, jak się zamawia rzeczy z Monocerusa. Taki jakby poradnik, coś w tym stylu. Ale to w sumie nie jest trudne, więc i tak i tak byście się połapali, ale aczkolwiek było ostatnio do mnie parę pytań, jak to wszystko tam wygląda, jak to się robi, więc postanowiłam, że nagram taki filmik i pokażę. No i to by było w sumie chyba na tyle. Chciałam wam tylko pokazać, że jeszcze żyję. To lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!